<laughs> Profesjonalny stream, dzień dobry. <laughs> Że jest fajna, że to jest fajny RPG Chojrak Maker. Doceńmy go gromkimi i srogimi brawami. Zaklaszczcie pośladkami właśnie dla niego, dla prawdziwego bohatera naszego streama, dla Bomba! A myślicie, że się odezwie, a ja jeszcze do niego nawet nie zadzwoniłem. Głupie dupy. W ogóle jakie dziwne emotki konki. Emotki konki. Co tu się dzieje? Białystok pozdrawia, pozdrawiam Białystok. To mistro, <laughs> mistro! Mirror, mistro. Ja jestem ty, ty jesteś mnie. Znaczy, ty jesteś mną. Wbiła sobie nóż w gardło. O tak. O kurwa. Widzisz? Tylko w pewnej części utonałaś. Boki zrywać, bolki zrywać. A! To mi się myślę, że udało. Przynajmniej to. Bolki zrywać. Dziurka mnie swędzi. <laughs> Jak zawsze na streamach. Was też, słuchajcie, swędzą dziurki na moich streamach? Mam nadzieję, tak prowadzę streamy, żeby swędziały was dziurki. O! <laughs> I ta dotacja po tej ciszy. A! Teraz, teraz! Teraz! Zabiłem go! Kurwa, no nie! Kruci Hegot! Nie działa, no! A! Dobra, po tym pokoju zadzwonimy do bomba. A! Ja pierdolę!
Jezus, stary, kurwa. Weź się uspokój.
Przepraszam. O!
Przepraszam.
Dobra, tutaj jest jakaś statua anioła. Anioła. Kolejne anioły, a tutaj anioł bez nóg. Fajnie. O kurde, jaki w ogóle...
Anioł na resorach.
Jaki... <laughs> Jakaś czarna postać goni mnie, bobru! Nie stawaj pod żyrandolem, zrozumiałem.
Aż się wykrzyknik pojawił.
O kurwa, mówili nie stawaj pod parasolem, spadł mi na głowę.
Parasolem.
Parasolem!
Spadł mi na głowę, na szczęście nie na moją głowę.
Jak te parasole.
Ja pierdzielę, parasol.
<laughs>
Najpierw były zwisacze, potem już parasole. O! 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 Przepraszam, Bobru, przepraszam, że tak krzyczę.
Co mówisz? Ogłuchłem!
Ale skąd ja miałem wiedzieć, że on tam jest? To jest niesprawiedliwe. Czuję się niesprawiedliwie. O Jezu, shutdown jeszcze kliknąłem. Wyszedłem z gry.
Jezus, klątwa mi stało.
Zawsze to samo. Jej sok z Turki nie wysycha. <laughs>
Nie wiedziałem, dobrze wiedzieć.
Proszę bardzo. Ja cały czas umieram. Ja nie wiem, co ja źle robię. Okej. <laughs> Bobru, spadłem znowu! Bolo, bolo! Jezu, goni mnie. Uciekłem, uciekłem, udało się. Cudownie. Kurwa, Bobru, spadł mi żrodol na głowę.
No nie, żartuję sobie.
Nie miałem save'a. Jeszcze raz muszę przechodzić.
Żartuję sobie. O Jezu, błagam, chcę zacząć reakcję czatu. Ja tylko patrzę na czat teraz. O Jezu. O Jezu!
O nie.
Ale katastrofa po prostu.
No, najgorzej. O Jezu, goni mnie. Chcesz mnie narysować? Nago! Szczególnie, że wyglądasz jak moja siostra, a to <laughs> kurwa. To była jedyna osoba na świecie, która faktycznie delikatnie mnie podniecała. No dobra, ale... Bardzo dziwne, bardzo dziwne. Ja pierniczę, czemu mnie dogoniła? Zabiła mnie dynia, czaisz?
Wkurwiłem się.
No, rozumiem, no. Prosta odpowiedź.
Jeśli zaatakował nożem i się dziwi.
A, to dlatego?
No nie, nie wiem, ale tak bym podejrzewał.
Nie.
Jakbym był dynią i byś mnie zaatakował nożem, to bym się wkurwił.
Kurwiłbyś się, no tak. Dobra.
<laughs> O czym rozmawiamy w ogóle?
<laughs> No. <laughs> Standard. Te streamy. Stop.
Nie możesz przed nią przechodzić, z tego co wiem.
Przez lalkę?
Przed lalką.
Mogę?
Nie możesz. <laughs> Kurwa.
No kurde, ja usłyszałem mogę i zginąłem. <laughs> Ból jest... Ból jest... Przyjemnością.
Wystarczy.